Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam dam temat bardzo ciekawy. I Twój świat już nigdy nie będzie taki sam. Dlaczego? Dlatego, że możesz spotkać, jeżeli było zaplanowane, swoje bliźniacze płomienie. I czy na świecie jest coś bardziej hipnotyzującego niż spotkanie z kimś, kto nazywa się bliźniaczym płomieniem? Ta osoba jak połowa twojej duszy pojawia się w twoim życiu z jakiegoś powodu. Tak już ja powiedziałam, tylko wtedy, kiedy jest zaplanowana i to jest bardzo rzadko i łączą to w innej rzeczywistości, żeby spotkali się w świecie fizycznym, a najpierw spotkanie w innej rzeczywistości rozpoznają i wtedy łączą. To połączenie, które wykracza poza przyziemność, uczy nas kochać, wzrastać i rozumieć siebie. Jeśli spotkałeś swojego bliźniaka, już zauważyłeś, że wszystko się zmieniło. A teraz powiem wam, dam niektóre rzeczy, które na pewno uświadomisz sobie po tym spotkaniu. Czujesz tak, że w końcu znalazłeś tą osobę, a tak naprawdę spotyka się wtedy, kiedy już nikogo nie szukasz. Absolutnie. Także to słowo znalazłaś nie jest odpowiednie, ale nie wiem, które słowo użyć. Po spotkaniu nie przypomina żadnego z tych, które miałaś w swoim życiu. Kiedy jesteś w pobliżu bliźniaczego płomienia, nie dręczę cię już wątpliwości, że to jest ta osoba. On lub ona jest w tobie. Wszystko wydaje się tak właściwe, naturalne, jakbyś zawsze znał tą osobę. Kiedy nas rozpoznali w innej rzeczywistości, powiedziałam, patrząc w oczy, opowiedz mi o sobie. Na co dostałam odpowiedź. Ty mnie bardzo dobrze znasz. To było niesamowite przeżycie.
Psychologowie nazywają to zjawisko głęboką harmonią emocjonalną, a badania potwierdzają, takie połączenie powstaje na poziomie nie tylko emocji, ale także energii. Czujesz, że ta osoba jest częścią ciebie. I kiedy połączą was, twoje ego zaczyna pękać w szwach. Bliźniaczy płomień pojawia się nie tylko po to, aby dawać miłość. Ta osoba jest twoim lustrem. Jeszcze jakim. Dzięki niemu widzisz swoje mocne i słabe strony. Przygotuj się na zajrzenie w głąb siebie. Może to być bolesne, ale tak właśnie dokonuje się wewnętrzny rozwój. To spotkanie jest wyzwaniem, które może cię przeobrazić w najlepszą wersję samego siebie. Tak stało się w moim przypadku. Emocje sięgają zenitu. Góra, dół staje się normą. Te zmiany mogą wydawać się przerażające, ale pokazują, jak silna jest wasza więź. Najważniejsze jest, aby nie uciekać od tych uczuć i nauczyć się je akceptować. Zaczynasz zauważać znaki wszechświata. Spotkanie z bliźniaczym płomieniem jest zawsze czymś mistycznym. Być może zaczniesz widzieć zduplikowane liczby takie jak jedenaście, jedenaście, dwanaście, dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa albo niektóre symbole zaczną pojawiać się w twoim życiu zbyt często, aby to było tylko zbieg okoliczności. Na przykład moje bliźniacze płomienie, te znaki jedenaście, jedenaście, liczby, zaczął zauważać dopiero dwa lata temu, a ja dwadzieścia dwa. No i cóż, no normalnie, też tak może być. Te znaki pokazują, że zmierzasz we właściwym kierunku, przypominając ci o głębokim duchowym znaczeniu twojego związku. Ale one nie tylko w związku bliźniaczych płomień pojawiają się te liczby. Pojawiają się również u osób, którzy nie związane z bliźniaczym płomieniem. I Kiedy połączę was z bliźniaczym płomieniem, poczujecie niewytłumaczalne przyciąganie. Odległość, czas, okoliczności, nic nie jest w stanie zerwać waszej więzi. Nawet jeśli jesteście daleko od siebie, nadal czujesz jego obecność. Powiem wam, że to była ostatnia osoba, do której byłam przywiązana. I już nie jestem. On ma swoje zadanie w związku ze mną, ja mam swoje zadanie w związku z nim. I całkowicie, ale to całkowicie uwolniłam się. To, jak jeszcze raz powtórzę, była ostatnia osoba, do której ja byłam przywiązana. I to było moje zadanie uwolnić się od niego również, być wolnej całkowicie. I jestem wolna. Tego przyciągania nie da się logicznie wyjaśnić. Istnieje na poziomie energetycznym, łącząc cię z bliźniaczym płomieniem bez względu na wszystko. Relacje te wymagają dużo pracy nad sobą. Miłość z bliźniaczym płomieniem to nie tylko romantyka, romans, to ważne wyzwanie. Musisz nauczyć się akceptować siebie, swojego partnera, partnerkę, pracując nad swoimi lękami, urazami, nieufnością. Spotkanie z bliźniaczym płomieniem to szansa na zmianę twojego życia. Ale aby to zrobić, masz być przygotowany na wewnętrzną zmianę. To związek, w którym uczy się kochać i wybaczać. Zrozumiesz, że miłość to jest całkowita wolność. To nie ta miłość, gdzie jest zazdrość, gdzie jest kontrola. Jesteś wolny jak ptak. I główną lekcją, jaką daje bliźniacze płomienie, jest uświadomienie sobie, że prawdziwa miłość nie wymaga kontroli. Daje wolność bycia sobą, szanując swoją indywidualność i indywidualność twojego bliźniaczego płomienia. Bliźniacze płomienie nie mają na celu wypełnienia pustki w sobie. Chodzi o wspólny rozwój i wzajemne wspieranie się w drodze do samorealizacji. Spotkanie swojego bliźniaczego płomienia jest darem od wszechświata, który przychodzi, aby cię zmienić. Ta osoba staje się twoim lustrem, nauczycielem i inspiracją. Ale jak wszystko, co wartościowe, takie połączenie wymaga odwagi, cierpliwości i pracy nad sobą. Nie szukajcie swojego bliźniaczego płomienia. Jeżeli nie jest zaplanowane wasze spotkanie, nigdy go nie spotkacie. Jeżeli ono jest zaplanowane, nie chcecie, i tak was połączę.
I jeszcze jedna, nawet kiedy spotkacie swoje bliźniacze płomienie, to nie znaczy, że zostaniecie z nim na zawsze. Z wami była Irina.